Witam Was bardzo serdecznie. Ja jestem tharmeag, a to jest drugi odcinek z serii Nihilumbra. Przypominam, że w poprzednim odcinku przeszliśmy całe lodowe szczyty. Lodowe szczyty zostały pochłonięte przez pustkę, wpadliśmy do żyjącego lasu. A i dzisiejszy odcinek właśnie będzie calutki z żyjącego lasu. Ha, ale masło maślane, no trudno, idziemy dalej. A więc ja znowu będę dla Was czytał wszystko, co się pojawi na ekranie, grał, zachęcał, komentował. Więc lecimy. Jesteś teraz w nowym otoczeniu. Zapomnij o lodowych szczytach. To nie był twój dom. Ty nie masz domu. No, naszym domem była pustka, tak mi się w każdym razie wydawało z opowieści.
This looks like a forest.
Wygląda jak las. Wyczuwasz w tym miejscu coś dziwnego, coś nowego, a zarazem wspaniałego.
You feel something strange here. Something new and new.
Cóż to może być?
What can it be? A new color?
Nowy kolor? Pragniesz go, ale to jeszcze nie ta chwila.
You want to have it, but it's not the moment yet.
Jeszcze nie. Tak, zielony kolor charakteryzuje się tym, że będziemy się od niego odbijać, tak jak widzicie, opa. No, będziemy się odbijać od niego, czym wyżej skoczymy, tym wyżej się odbijemy, tak. Oczywiście możemy zaprzestać, jeśli damy strzałkę do góry. No, to sobie pójdziemy dalej. Hopa. Checkpoincik.
Everything can bounce on green ground.
Na zielonych powierzchniach wszystko się odbija. Tak, to właśnie co przed chwilą wam powiedziałem. Hop. A, pięknie. Hop. I lecimy dalej.
If you try to jump while bouncing, it will do just the opposite.
Jeśli spróbujesz skoczyć podczas odbicia, stanie się całkiem odwrotnie. Tak, to o czym wam już właśnie wspominałem. My się po prostu zatrzymujemy.
This place is warmer. You don't feel as cold.
Tutaj jest cieplej, nie czujesz już zimna.
Maybe you were not as empty as before.
Może nie jesteś już tak pusty jak wcześniej. Może rośnie w tobie coś.
Maybe there's something growing within you.
Ciekawe co. Idziemy dalej. Zaraz zdobędziemy nasz zielony kolorek i będzie gicio.
You are in the forest, a breathing place where the mere breeze feels like the air breathing in the lungs of the earth itself.
Jesteś w lesie. To wieczne miejsce, gdzie ledwie powiew odbija się od drzew niczym głęboki oddech samej ziemi. A sami musicie przyznać, że teksty i muzyka jest naprawdę genialna. Mi się strasznie ta gra podoba. Wiem, że się powtarzam, ale jest naprawdę świetna.
There's a huge difference between these magnificent trees and the inert rocks you left behind.
Między biernymi skałami, które zostawiłeś za sobą, a tymi wspaniałymi drzewami jest kolosalna różnica.
But what can it be? What's the difference?
Ale co to może być? Jaka różnica?
You can't explain it.
Nie potrafisz tego wyjaśnić. A tak, tam nie doskoczymy. Tak myślałem, więc musimy pójść dołem. Hopa, idziemy dalej. Pewnie zaraz zdobędziemy nasz kolor. Tym razem zielony. O, właśnie. A i malutki samouczek przed nami.
Another color.
Kolejny kolor.
Another chance to learn something new.
Kolejna okazja, żeby nauczyć się czegoś nowego.
Another step to become something better.
Kolejny krok do bycia lepszym. No i zaczynamy. Wybieramy sobie zielonkę.
Green color will turn the surfaces bouncy and elastic.
Zielony kolor nadaje powierzchniom elastyczności i sprężystości. Dobrze, to już wiemy.
The higher you start, the higher you will bounce.
Im większa wysokość, tym większe odbicie.
There's no way to gain height while you are bouncing.
Nie zyskasz wysokości, gdy już się odbijesz.
You must think right before the first jump.
Pomyśl o tym przed wyskokiem. Hop. A mi się dzisiaj język plącze, gdy to czytam, ale... <laughs> Tu sądzę, że to musimy zrobić tak o. Ups. <laughs> Mały psikus, nie tak to powinno chyba wyglądać. Ale już tam nie przejdziemy. O cholercia. No ale nie jest tam potrzebny.
You must think that a new color will make things easier, but it will probably make them harder.
Pewnie myślisz, że nowy kolor wiele ułatwi, ale pamiętaj, że możesz się mylić.
You have learned everything that you need.
Wiesz już wszystko, co musisz.
You can go back now and resume your journey.
Możesz wrócić i kontynuować podróż. I to sobie ładnie wracamy. Tak, i tu się już zaczyna prawdziwa zabawa. A jak przycisnę prawy, to po prostu wymazuję kolor. Lewym go, że tak powiem, robię, prawym wymazuję. Żeby później nie było nieścisłości. A, już wiem. Myśmy tam nie wskoczyli. Dlatego zrobimy to tak. I tak przejdziemy dalej. Oczywiście kolory się mogą jak najbardziej nam skończyć, więc musimy uważać. No, prawie, prawie. Aj. Ciutkę za nisko. Tak, tak. Powinno chyba wystarczyć. O, dokładnie. I teraz tutaj hop.
Oj, hop, i idziemy dalej.
You like this place.
Podoba ci się tutaj, czujesz, że jest cieplej, ale co mogło się zmienić?
You feel a little bit warmer here. What could have changed?
Może to tylko świat wokół ciebie, a może coś się budzi w twoim pustym ciele, coś, co oddycha.
Maybe it's just the world around you. Or maybe there's something awakening inside your lifeless body.
Czyżby budziło się w nas życie?
Something that breathes. You have a new color, but don't forget what you've already learned.
Masz nowy kolor, ale pamiętaj, czego dotychczas się nauczyłeś. Jeju, przepraszam was najmocniej za te moje jąkania się. Oj, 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 tak. Oj. A, już wiem. Musimy go tutaj zrzucić, żeby przejść dalej. No chodź, chodź. Tu jestem. Niu. On nie wyhamuje. Czyli standard. Wyrolowaliśmy cię. Ha, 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 ha.
It seems that they are everywhere.
Wygląda na to, że są wszędzie. Gdzie się nie obejrzysz, będą klawlagary.
You are growing up. You can survive on your own.
Dorastasz, dasz sobie radę sam. A jak przycisnę 1, to mam niebieski kolor, jak przycisnę 2, to mam zielony i tak dalej, i tak dalej. Więc nie muszę klikać tab i dopiero coś wybierać, tylko abym się nadział. Tylko mogę od razu po prostu sobie szybko zmieniać kolory, gdybym potrzebował. Znowu ty i znowu. Oj, teraz to ja zlamiłem. No. Siema. Niestety, ale giniesz. A my idziemy dalej. Jesteśmy żądni przygód. Zobaczymy, co będzie czekać nas dalej. My się niczego nie boimy. Ha, ha, ha. O, tam coś było, z tego co widziałem. A, to jest tylko checkpoint. Ale nie doskoczymy teraz pewnie.
Those monstrosities are Vakomores.
A, te potwory to wakomoresy.
They will never move. Don't get too close.
Nigdy się nie ruszają, ale lepiej się do nich nie zbliżać. Widziałem w osiągnięciach, że z nimi musimy walczyć 10 sekund. To będzie trofka za nie. Więc zrobimy to. O, i jest trofka, więc lecimy dalej. Będą nas zasysać. A, widzicie? A, trzeba zrobić tak.
Okej. I się udało. A lecimy dalej. O, właśnie. O. Pewnie jak ja wskoczę tutaj, wskoczę tu, to mnie zje. Tak, czyli musimy zrobić to jakoś inaczej. Albo zrobimy to w ten oto sposób. O właśnie, nawet koloru nie potrzebowaliśmy tak naprawdę.
Inside their mouths lies pure void.
Z ich paszczy wyziera pustka.
They can absorb endlessly.
Pochłania wszystko i nigdy nie przestanie.
They will never be filled.
Oj, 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 hopa i hopa. Udało się. Nie było wcale tak trudno. No tu już będzie zdecydowanie gorzej. Nie wiem, czy ja tu mam skoczyć, czy jak. Oj. Jeszcze raz. Tutaj tak, tak, tak. A, tylko trzeba było w prawo. Oj, widać, że tutaj już pustka zaczyna zżerać to wszystko. A. Ojoj. Jak mi przykro. No, teraz jesteśmy na zewnątrz.
The void is creating new monsters.
Pustka tworzy nowe potwory.
It really wants to get you.
Naprawdę chce cię dopaść. I pewnie jej się uda, prędzej czy później.
And it will, sooner or later.
My się nie damy, O kurczę. Kwiatuszki nas atakują.
This is the Filior.
Oto filiory.
They can create other monsters inside their bodies.
W ich ciałach rodzą się inne monstra.
The hungry Mandakars.
Wygłodniałe madakarsy? Strzeż się, Boże, te nazwy tych potworów naprawdę mają genialne.
Beware of them.
Dosłownie łamią język mi i zapewne nie tylko mi. Checkpoincik, idziemy górą. Aha. Abym zrobił to speedem. Chyba będzie najodpowiedniejsze. Tak, udało się. Okej. Tutaj chyba też będzie nam potrzebny speed. What? Fuck, ale zlamiłem. Jeszcze raz. Run, Forrest, run! Uff. Udało się, całe szczęście. Przejdziemy sobie. To śpi, ale musimy to tak i tak zrzucić tego. Aha. I teraz chyba powinniśmy przejść na spokojnie. O tak, super. Akurat roślinka sobie spała. Roślina może spać? <laughs>
What is this? This doesn't belong to the void.
A to co? Nie należy do pustki. Stworzył to ktoś inny.
It was created by someone else.
Pewnie nieraz będą nas denerwować. Uff, udało się. O fuck.
Maybe you can use them to your advantage.
Może uda ci się ich wykorzystać. Haha. Come on. Uff. Dzięki.
You found it. The reason why this place is so special.
Znalazłeś powód, który czyni to miejsce wyjątkowym. To żyje.
It is alive.
Wszystko. Trwa, trawa, drzewa.
Everything. The grass, the trees.
Tli się w nich życie.
It has life. Maybe you are alive too.
Może i ty żyjesz, myślisz, więc jesteś, czyż nie?
If you think. That means you exist, doesn't it?
O, oj. A ja cię przerobię. A. Haha. O. Myślę, że to tak będzie trzeba zrobić. Albo tu będziemy bezpieczni do czasu. O. Dobra, póki nie ma kwiatków. Uff, udało się. Musiałem się po głowie podrapać. <laughs> A, to musimy wykorzystać pewnie tego dziada. O, właśnie. Ale dobrzy jesteśmy.
This place could be your home, but you can't stay in the same place for long.
To może być twój dom, ale nie możesz zatrzymać się na dłużej.
The void is approaching.
Nadciąga pustka. Znowu będzie nas gonić głupia menda, że tak się brzydko wyrażę. Już widać, że nadciąga. A przejdę tędy? Oczywiście, że nie. Muszę naokoło, tak? Tak, bo po co by inaczej? Jak mus to mus. O, już wystarczy. Hop. O, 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 o. Czy nam się uda? Czy się uda? Czy się uda? Uff. Udało się. Dzięki. Teraz będzie nas gonić pustka. Tak.
It's here.
Jest tutaj.
Także tego, to już ostatnia plansza.
Can't run.
Nie możesz wiecznie uciekać. A cholercie.
Fear.
Strach.
Death.
Śmierć.
Oblivion.
Nicość. Lubię, gdy mnie pustka goni, bo jest tak świetna muzyczka. Kurczę, no naprawdę jestem pod takim mega wrażeniem, że udało im się coś takiego stworzyć.
Surrender.
Poddaj się. Ja się nie poddam. A?
Are you sure about escaping?
Jesteś pewien ucieczki?
Will you doom this forest as well?
Ten las też skażesz na zagładę? Ja go nie skazałem. Ta pustka po prostu goni mnie, ja próbuję się schować.
There's nothing to do.
Nic nie poradzisz. Udało się. No, także będziemy powolutku kończyć ten odcinek. Żyjący las jest za nami. Teraz będzie kolejny rozdział z naszej wędrówki po świecie. Zobaczymy, co to jest. Bezkres popiołów. O, ciekawie brzmi. A także ja się z wami żegnam. Zapraszam do komentowania, subskrybowania i lajkowania moich filmów. Jeśli macie jakieś ale, jeśli coś chcecie powiedzieć, dopowiedzieć do całej serii, zapraszam też do komentowania. Więc trzymajcie się, na razie i cześć.